Najwyższa pora wziąć prysznic. Wow! To chyba najdroższy prysznic w moim życiu. Przyznam, że to było naprawdę przyjemne. Ekstra! Podobno z tego prysznica zamiast wody płynie złoto. Zobaczymy, czy tak jest. Akurat teraz musiał się zepsuć, no dalej. Ja też chcę wykąpać się w złocie. Aj! To obrzydliwe. Chciałam złota, a nie błota. Dlaczego tylko ja mam takiego pecha? Po prostu zapomniałam. Pomocy, błagam. Przestańcie się śmiać. Emma znowu niczego się nie nauczyła. Jak można być taką głupią? Dlaczego mi to robicie? Przestańcie! O, co to było? Uff, miałam zły sen. Dobrze, że to był tylko sen. Właściwie wszystko jest w porządku. Co to jest? Aj! Ojej. Wolałabym jednak spać. Ech, co za poranek. Jak ja kocham lody. Chcę zostać w tym pięknym świecie już na zawsze. To dopiero sen. Tak bym chciała, żeby takie sny się nigdy nie kończyły. No, dzień dobry wszystkim. Czas się obudzić. W końcu udało mi się porządnie wyspać. Dobrze, że mam w domu całe pudełko płatków Froot Loops. Po niespokojnym śnie tylko pyszne śniadanie może przywrócić mi humor. Mi to wszystko? Nie najem się tym kółeczkiem. O, mam pomysł. Skoro nie mogę zjeść płatków śniadaniowych, to czas zrobić pyszne tosty. Muszę tylko wrzucić chlebek do tostera. Chwileczkę. Co to za zapach? Ojej, myślę, że pochodzi właśnie z tostera. No co za dzień! Nie potrafię nawet zrobić prawidłowo tostów. Co ja mam teraz jeść? Wiem, dobrze, że mam słoik Nutelli na wszelki wypadek. Poranek uratowany. Nie ma nic fajniejszego niż Nutella na śniadanie. Chciałabym jeść takie śniadania codziennie.
Pyszności. Ojej! Czas już wychodzić, kurczę. O nie! Jak mogę pójść do szkoły w takiej spódniczce? Co za wstyd! Nic nie smakuje lepiej niż płatki Froot Loops na śniadanie. Wow, nie zdawałam sobie sprawy, że w tych pudełkach można znaleźć iPhone'a. Fajnie, że to właśnie ja go znalazłam. Najwyższy czas, żebym zrobiła sobie kilka fajnych selfie. Gotowe. No to teraz czas na śniadanie. Płatki z mlekiem truskawkowym. Co może być lepszego? Rewelacja. Pyszności. Ciekawe, co tam z moim zdjęciem? Ojej, nigdy w życiu nie widziałam tylu lajków. Wow, ten dzień nie mógł zacząć się lepiej. Ekstra. Kate, chodź tutaj. Rozwiążesz przykład, który napisałam na tablicy. Y, może lepiej nie. Ja po prostu... Y, nie czuję się najlepiej. Y, kręci mi się w głowie. Hej, Kate, to będzie cztery. Cztery! Spójrz tutaj. Na bank mnie nie usłyszy. Mam świetny pomysł. Mam nadzieję, że papierek i rurka uchronią ją przed dostaniem jedynki. Dwa i dwa. Niech będzie pięć. Co to? A, dziękuję, Emma. To takie słodkie. Proszę spojrzeć. Udało mi się to rozwiązać. Dobra robota, dostajesz szóstkę. Dziękuję, Emma. Mam u ciebie dług. Emma, teraz twoja kolej, by podejść do tablicy. Myślę, że dam radę. Nie bez powodu uczyłam się przez wiele dni. Ojej, nigdy nie widziałam takich przykładów. Jak mam to rozwiązać, Kate? Proszę, pomóż mi. Nie mam pojęcia. Nie patrz na mnie. Pani Moniko, nie umiem. To jest dla mnie zbyt trudne. Znowu niczego się nie nauczyłaś. Siadaj, jedynka. Okej, wyglądam niesamowicie, co oznacza, że teraz jest czas na nagranie fajnego TikToka. Zróbmy to. Myślę, że wychodzi świetnie. O nie! Co teraz będzie?
Jak wysoko! Złapałem, jestem w świetnej formie! Dziękuję, Zak, nie masz pojęcia, jak bardzo to doceniam. No w końcu przerwa, czyli mogę posłuchać fajnej muzyki. O tak, uwielbiam tę piosenkę. Ej, ostrożniej! Czekaj, gdzie jest moja słuchawka? Stój! Nie macie pojęcia, jak bardzo jestem głodny. W tej chwili mógłbym zjeść wszystko. Pyszności! Stój, czekaj! Masz w ustach moją słuchawkę. Możesz mi ją oddać, proszę. A, rzeczywiście jest. Czekaj, pozwól mi zlizać z niej wszystkie dobre rzeczy. To obrzydliwe. Muszę ją teraz porządnie wymyć. Co ja zrobię? Nic nie pamiętam. Jak to rozwiązać? Kurczę. Dlaczego tak słabo się przygotowałam? Łatwizna! Pani Moniko, dlaczego przygotowała pani tak łatwy test? Wolałbym coś trudniejszego. Ojej! A? A? Było blisko. Łapsik! O tak! Jak miło, gdy gotowy test wpada mi prosto w ręce. Teraz mam zagwarantowaną szóstkę. Ej, to była moja szóstka! To niesprawiedliwe! Został tylko jeden sposób, by rozwiązać test na szóstkę. Będę musiała uciec się do małego podstępu. Mam nadzieję, że pani Monika nie zauważy telefonu. O nie, to babcia! Co za zły moment na telefon. Cicho, cicho! Ojej! Co to jest? Kto ośmielił się oszukiwać na moim teście? Emma, twoja praca jest unieważniona. Co za nudy. W tej stołówce nigdy nie dostaniesz dobrego posiłku. O, dobrze, że przyniosłam z domu KitKata. Gdzie on jest? O rany. Za długo leżał w plecaku i wszystko się rozpuściło. Tylko nie to. Fu, teraz wygląda jak... Na pewno rozumiecie jak. Ale i tak smakuje bardzo dobrze. To wciąż jeden z moich ulubionych batonów. O tak, jest pyszny.
Siemanko, Emma. Cześć, Zak. Dawno się nie widzieliśmy. To straszne. Co ty jadłaś? Co za ohyda. Czekaj, czekaj! Wszystko ci wyjaśnię. Kurczę, kiedy ten głupi dzień się skończy? Nic mi się dzisiaj nie udaje. Okej, czas na lunch. Oj, nie, tylko nie to! Wow, brawo, Kate! Takiego zgrabnego upadku jeszcze nie widziałem. Zak, mogę usiąść obok ciebie? Uwielbiam Pepsi. A jeszcze bardziej kocham Pepsi z dużym, smacznym burgerem. Co za pyszności. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że jesteś bardzo ładna, kiedy jesz? E, oto mój bilet. No dalej, pospiesz się, zaraz pęknę. Już nie mogę. Kate, proszę, potrzymaj moje rzeczy. Muszę wyjść na chwilę. E, witam, oto mój bilet. Wow, w końcu go znaleźliśmy. Gratuluję. Twój bilet jest zwycięski, dostajesz cały milion. Co? Milion? Dziękuję. Ale jak to? To mój bilet. To ja wygrałam. Dostajesz jeszcze ogromny kubełek popcornu. Wejdź i ciesz się filmem. A co ze mną? To była moja nagroda. Proszę pani, gdzie jest pani bilet? Bez biletu nikogo nie wpuszczę. Nie ma mowy. Kiedy to się skończy? To był naprawdę wspaniały dzień. Ojej, jaki okropny bałagan. Trzeba to natychmiast sprzątnąć. Okej. Zaraz tu ogarniemy. Ojej, kto tam jest? Czy w moich poduszkach zamieszkał jakiś potwór? A, to tylko mały królik. Jaki słodziak. Jesteś taki uroczy. Nazwę cię Puszek. Puszku. Jest już późno, więc pora spać. Jak dobrze i wygodnie. Jestem taka padnięta. Chciałabym szybko zasnąć. To był najgorszy dzień w moim życiu. Co to jest? O nie! Będę musiała posprzątać ten bałagan z mojego łóżka. Za co taka kara?
Mam dosyć. Jestem pewna, że jutro będzie lepiej. Dobranoc wszystkim. Co to jest? Aj, to łaskocze! Pomocy! Karaluch? Jeszcze tego mi brakowało. Ratunku! Subskrybuj kanał MultiDOFun, aby nie przegapić równie zabawnych i oryginalnych challenge'y. Na razie, pa pa!